Wydawnictwo psalm18.pl zaprasza do wysłuchania książki pod tytułem ŻÓŁWIK I SZKOŁA WDZIĘCZNOŚCI. Autor Janette Oke. Tłumaczenie Małgorzata Wołochowicz. Czyta Karolina Garlej-Zgorzelska. Rozdział pierwszy. Kto ostatni, ten gapa! Rozległ się głośny krzyk, który przerwał ciszę tego mglistego, ciepłego letniego poranka. To znów ci niesforni chłopcy idą nad rzekę. Za chwilę będzie można ich zobaczyć biegnących ścieżką, a potem będą się ześlizgiwać albo wskakiwać do głębiny na zakolu rzeki. Wiedziałem, że muszę zejść im z drogi i to prędko. Jestem żółwiem, więc łatwo na mnie nadepnąć. Spojrzałem na swoich przyjaciół. Oni też to wiedzieli. Chłopcy za sekundę tu będą. Jeśli się nie pospieszymy, będzie za późno. Ruszyłem w kierunku rzeki, stawiając jeden powolny krok za drugim. Mój dobry przyjaciel Drzewek był tuż za mną. Reszta kolegów też się spieszyła. Nasze mamy zawsze nas ostrzegały, abyśmy nigdy nie pozwolili na to, by jakiś człowiek nas zobaczył. Bo naprawdę nie wiadomo, co może z tego wyniknąć. Zwłaszcza dziadek Grubcia starał się nas straszyć historiami o żółwiach, które znikały na zawsze po tym, jak zostały zauważone przez chłopca albo dziewczynkę. A ja właściwie lubiłem, kiedy chłopcy przychodzili popływać. Zawsze mnie rozśmieszały ich zabawy. Biegali, skakali, huśtali się i pływali. Świetnie się bawili. Oczywiście nie mogłem do nich dołączyć. Trzymałem się na bezpieczną odległość, żeby mnie nie zauważyli. Jestem żółwiem, powolnym, cichym, z dużą, ciężką skorupą. Tak szczerze, to nie podoba mi się bycie żółwiem. Nie ma w tym nic ekscytującego. Codziennie żałuję, że nie urodziłem się kimś innym. Ale to przecież nic nie zmieni. Jestem kim jestem. Dlatego schowałem się na brzegu rzeki, z dala od oczu chłopców. Rozdział drugi. Ale super! Wykrzyknął stojący obok mnie Drzewek. Pompi, widziałeś to? Zwrócił się do mnie. Co takiego? Zapytałem, nie spoglądając na niego, żeby niczego nie przeoczyć. Ten chłopiec ześlizgnął się na tym płaskim czymś po stromym brzegu, prosto do wody. Ja patrzyłem na tego w wodzie, odpowiedziałem przyjacielowi. A gdzie tamten, co zjeżdżał?
Tam, przy wierzbie, odparł Drzewek. Zwróciłem tam wzrok w samą porę, by ujrzeć, jak rudowłosy chłopiec siada na ten płaski przedmiot. Mocno odepchnął się obiema rękami i już śmigał w dół. Ależ to super zabawa! Nie mogłem sobie nawet wyobrazić, jak to jest poruszać się tak szybko i być tak niezależnym. Naprawdę zazdrościłem chłopcom wolności. Mogli robić, co tylko chcieli. Założę się, że ich mamy nigdy ich nie ostrzegały, żeby czasem nie zrobili sobie krzywdy. Czy oni w ogóle mieli pojęcie, jakimi są szczęściarzami, że nie posiadają skorupy? Chyba już wystarczająco się dziś naoglądałem. Pompi, bawimy się w berka w wodzie? Spytał Drzewek. Zwykle lubiłem tę zabawę, ale teraz, gdy popatrzyliśmy na wesołe igraszki chłopców, berek w wodzie wydał mi się taki, taki nudny. Nie, dzięki. Odparłem, nie chcąc jednak zawieść przyjaciela. Może później. Chyba pójdę się rozejrzeć za jakąś przekąską. Zsunąłem się do wody, po czym żwawo poruszyłem nogami. Byłem świetnym pływakiem. Świetnie też grałem w berka pod wodą. Prawie nigdy nie zostałem złapany. Lecz w porównaniu z długonogimi chłopcami byłem nikim. Nic nie powiedziałem Drzewkowi, ale życie żółwia zupełnie przestało mi się podobać. Rozdział 3. Minęło kilka dni, a ja wciąż nie mogłem się pozbyć ponurego nastroju, jaki mnie ogarnął. Siadywałem w słońcu na swoim kamieniu, użalając się nad sobą. Czemu urodziłem się żółwiem? Myślałem sobie. Czemu nie posiadam długich rąk i nóg, żebym mógł biegać i skakać? To nie fair, że tylko żółwie muszą cały czas nosić skorupę. Po co nam ona w ogóle? Jaki z niej pożytek? Poszedłem szukać moich przyjaciół. Skoro nie mogłem być chłopcem, to przynajmniej dla zabicia czasu pogram sobie z nimi w jakieś żółwie gry. A poza tym znudziło mi się pływanie samemu. Drzewek, Chyzio, Chwytek, Grubcio i ja nie czekaliśmy długo, nim pojawiła się okazja do zagrania w świetną grę. Przepływała obok nas rodzina kaczek i wszyscy wiedzieliśmy, co to oznacza.
Tylko cicho, szepnąłem do reszty. Skinęli głowami i ruszyli za mną. Płynąłem bezgłośnie, nie chlapiąc ani nie mącąc wody. Gdy już się zanurzyłem całkowicie, powoli, ostrożnie kierowałem się ku miejscu, gdzie kaczki właśnie jadły. Zniżyłem się do samego dna i zaczekałem, aż moi przyjaciele do mnie dołączą. Gdy byliśmy już wszyscy razem, skinąłem w stronę poruszających się nad nami kaczych stóp i uśmiechnąłem się szeroko. Wybrałem sobie jedną parę z tych mniejszych. Podpłynąłem i skubnąłem paluszki. Z góry rozległo się pełne strachu i zaskoczenia kwaknięcie. Wszystkie kaczki zaczęły pływać w kółko w popłochu, a ja tymczasem, śmiejąc się, wróciłem na dno rzeki. Czekaliśmy, aż kaczki się uspokoją, po czym skinąłem na Chwytka. Ten podpłynął do innej pary kaczych stópek i szybko je podgryzł. Znów rozległo się głośne kwaknięcie i wśród kaczek nastała panika. Chwytek wrócił na miejsce, a my ledwie powstrzymywaliśmy się od śmiechu. Tym razem kaczkom zajęło trochę dłużej, by się uspokoić. Musieliśmy się przyczaić, aż zamieszanie na górze ustało. W końcu skinąłem na grubcia, który popłynął w górę. Ale nie zawracał sobie głowy małymi stópkami. Za cel obrał kaczą mamę. Spojrzał jeszcze, czy wszyscy patrzymy uważnie, po czym zacisnął zęby na jej paluchu. Ależ się zrobił rwetes! Nie tracąc więcej czasu, mama zwołała kaczątka i cała rodzina się oddaliła. A my na dnie zaśmiewaliśmy się do rozpuku. Ale z tyłu głowy miałem myśl, że zadawaliśmy sobie niemało trudu, jak na taką niezbyt mądrą rozrywkę. Zastanawiałem się, co mogę zrobić, by moje żółwie życie stało się bardziej porywające. Rozdział 4. Następnego dnia czekałem, aż moi kumple zbiorą się wokół mnie, żeby im wyjaśnić, na czym będzie polegała nasza nowa gra. Wpadłem na ten wspaniały pomysł, kiedy zauważyłem dwóch przechodzących obok wędkarzy. Za mną! Poleciłem moim przyjaciołom. Co robimy? Spytał Chwytek.
Widzieliście kiedyś, jak zachowuje się rybak, kiedy coś złowi? Skacze i krzyczy, jest cały podekscytowany. Moi koledzy przytaknęli. Pomyślałem, że możemy im dać powód do ekscytacji. Drzewek się uśmiechnął, a cała reszta zaśmiała się głośno. Udaliśmy się nad głęboką wodę, gdzie wędkarze łowili ryby i tak samo jak wcześniej z kaczkami, zanurkowaliśmy głęboko. Wiedziałem, że zabawy w pobliżu haczyków od wędki są niebezpieczne, ale nie chciałem, żeby inni pomyśleli, że obleciał mnie strach. Wybrałem sobie żyłkę znajdującą się najbliżej mnie. Okrążyłem ją parę razy, po czym złapałem w zęby i szybkim ruchem pociągnąłem w dół. Ten pomysł zadziałał lepiej niż się spodziewałem. Gdy żyłka drgnęła, usłyszeliśmy nad nami pełne podniecenia okrzyki. Ależ ci ludzie narobili hałasu. Spojrzałem na moich kolegów. Śmiali się. Ich oczy jaśniały z zachwytu nad tym, jak nabraliśmy tych rybaków. Pociągnąłem żyłkę raz jeszcze, tym razem mocniej. Szkoda, że nie słyszeliście tych mężczyzn. Tupali, krzyczeli i panikowali, że ryba im ucieknie. Tak się śmialiśmy, że nas od tego rozbolały boki. Jednak część mnie żałowała, że w ogóle zajmuję się tymi podwodnymi zabawami z kaczkami czy też rybakami. Byłem coraz bardziej zdecydowany, że chcę być taki jak ci chłopcy kąpiący się w rzece. I nieważne, że jestem żółwiem i mam skorupę. Rozdział 5. Parę minut później dopłynęliśmy do zakola rzeki, w którym bawili się chłopcy. Zanim jeszcze ich ujrzeliśmy, dało się słyszeć ich śmiechy i wesołe rozmowy. Niektórzy ześlizgiwali się ze stromego brzegu. Inni stali na dole, czekając na swoją kolej. Wyglądało to na świetną zabawę. Jejciu, chętnie bym też tak pozjeżdżał, powiedział Drzewek. A ja myślałem dokładnie to samo.
Zdecydowałem, że przyjrzę się tym chłopcom uważniej. Chciałem zobaczyć dokładnie, co robią, żeby później móc spróbować zrobić tak samo. To łatwe, pomyślałem sobie. Po prostu zjeżdżasz w dół. Nawet ja to potrafię. Później, gdy chłopcy rozeszli się już do domów, namówiłem moich przyjaciół, żeby razem ze mną wspięli się na ten stromy brzeg. Mina drzewka wyrażała głębokie wątpliwości. Droga w dół była naprawdę długa. Drzewek wycofał się z nad krawędzi urwiska. Zjadę pierwszy, powiedziałem. A wy po prostu róbcie to, co ja. Schowałem ogonek oraz łapy do środka skorupy, potem także głowę, lecz na tyle, że wciąż widziałem, co się dzieje na zewnątrz. Spodziewałem się, że zaraz zacznę zjeżdżać. Ale nic się nie wydarzyło. Spróbowałem się powiercić, żeby zjechać. Nadal tkwiłem w miejscu. Wystawiłem tylne kończyny, żeby się odepchnąć. Myślałem, że od razu zjadę z prędkością błyskawicy, ale nie. Nie ruszyłem się nawet o centymetr. Drzewek stał, bacznie mi się przyglądając. Musiał dużo mrugać, bo popołudniowe słońce świeciło mu prosto w oczy. Co się dzieje? Spytał. Czemu nie zjeżdżasz? Boisz się? Nie boję się, syknąłem zniecierpliwiony. Po prostu się nie da i tyle. Musicie mnie popchnąć. Drzewek stanął za mną i oparł się łapami o moją skorupę. Powiedz, kiedy będziesz gotowy. Schowałem się znów do skorupy i nastawiłem się na prędki, szalony zjazd. Gotów! Oznajmiłem, na co drzewek wziął rozbieg. Rozdział 6. Drzewek wpadł na mnie z impetem. Usłyszałem przy tym głuchy odgłos stuknięcia. I nic. Tylko drzewek zaczął krzyczeć, że rozbił sobie nos o moją skorupę. Ale nic mnie to nie obchodziło. Źle to zrobiłeś, powiedziałem mu. Nie próbuj mnie z rozpędu staranować. Pchaj powoli. Drzewek spróbował jeszcze raz, ale też nie zadziałało. Tkwiłem dokładnie w tym samym miejscu. Chciałem się upewnić, że drzewek rozumie, o co mi chodzi, dlatego stwierdziłem, że zamienimy się miejscami i mu zademonstruję. Drzewek zajął odpowiednią pozycję ze sceptycznym wyrazem twarzy, lecz ja nie miałem zamiaru się poddawać. Jeśli chłopcy mogli się ześlizgiwać po tym stromym zboczu, to my również.
Cofnąłem się o kilka kroków, po czym całym ciężarem swojego ciała pchnąłem skorupę drzewka. Impet okazał się tak duży, że poczułem, jak wzbijam się w górę i przelatuję, robiąc przy tym salto w powietrzu. Byłem pewien, że połamię sobie wszystkie kości. Wylądowałem grzmotnąwszy o ziemię z taką siłą, że nie mogłem złapać tchu. A do tego jeszcze na plecach. Także ja tego nie cierpię. Powoli otworzyłem oczy, sądząc, że tymczasem drzewek będzie robił upragniony wślizg do wody. Ale nigdzie nie zobaczyłem przyjaciela. Przestraszyłem się. Drzewek! Krzyknąłem. Właź z powrotem na górę! Potrzebuję pomocy! Tu jestem, odpowiedział drzewek, który stał tuż obok mnie. Nic się nie wydarzyło. Tyle tylko, że ty wyleciałeś w powietrze. Drzewek przysunął się i popchnął mnie. Zakołysałem się na krawędzi swojej skorupy. Cóż za nieprzyjemne uczucie. Miałem zawroty głowy. Cały świat wirował mi przed oczami. Usiadłem i zamrugałem, żeby odzyskać ostrość widzenia. Chcesz spróbować jeszcze raz? Spytał niewinnie drzewek. Miałem ochotę go walnąć. Nie zadałem sobie trudu, by odpowiedzieć na jego pytanie. Zygzakiem zacząłem schodzić ze zbocza, potrząsając przy tym głową, gdy świat wokół za bardzo się kręcił. To powinno było zadziałać, myślałem sobie. To oczywiste. A zatem, co robiliśmy nie tak? Rozdział 7. Już wiem! Usiadłem wyprostowany następnego ranka. Chłopcy polali zbocze wodą. Nie mogłem się doczekać, by oznajmić to reszcie. Jak tylko skończyłem śniadanie, skrzyknąłem kolegów i ruszyliśmy nad rzekę. Byłem pewny, że gdy zmoczymy teren zjazdowy, uzyskamy pożądany efekt i zabawa będzie przednia. Kto przyniesie wodę? Odezwał się Chwytek. Wszyscy, odpowiedziałem. Przez chwilę zapanowała cisza, po czym Drzewek zapytał: jak to zrobimy? O tym nie pomyślałem. Chłopcy nosili wodę z rzeki w lśniących wiadrach. My takich nie posiadaliśmy. Może gdzieś tu jedno z tych wiader zostawili? Spytałem z nadzieją w głosie.
Pompi, odezwał się Grubcio. Weź, przestań. Chłopcy mają dłonie, a na końcu dłoni jeszcze palce. No i co z tego? Odparłem poirytowany. To, że mogą trzymać wiadro i jednocześnie iść pod górę. Mówiąc to, Grubcio wywrócił oczami. Lecz ja nie miałem zamiaru tak łatwo się poddawać. A my mamy pyszczki. Możemy ich użyć do noszenia wody. Tylko nie wiadrami. Rozejrzałem się, by poszukać czegoś innego, co by się nadawało, i mój wzrok padł na muszle. Użyjemy muszli. Zdajesz sobie sprawę, ile będziemy musieli się nachodzić w tę i z powrotem, żeby nalać wody na całą powierzchnię do zjazdu? Odezwał się Drzewek. Przecież mamy cały dzień, odparłem. To zdawało się przesądzać o sprawie. Wszyscy poszliśmy szukać muszli, które można było napełnić wodą z rzeki, a potem wciągnąć na górę. Grubcio przeszedł ledwie kawałek, gdy upuścił muszlę. Woda się wylała, tworząc przed nim małą kałużę. Jednak wprost na naszych oczach wsiąkła w grunt i właściwie nie został po niej ślad. Od razu się zorientowałem, że rzeczywiście trzeba będzie się mocno napracować, nim woda, którą nosimy, w widoczny sposób zmoczy ten stromy brzeg.
Dziękujemy za wysłuchanie fragmentu audiobooka. Tytuł w pełnej wersji, jako e-book, audiobook oraz książka papierowa, dostępny jest do nabycia na stronie www.psalm18.pl. Nasze e-booki i audiobooki znajdziesz również w serwisach Storytel, Audioteka, Legimi, Woblink, Virtualo, ebookpoint, BookBeat i wielu innych. Kupując lub słuchając naszych audiobooków w płatnej subskrypcji, przyczyniasz się do rozwoju oferty wartościowych książek wydawnictwa psalm18.pl.